Na pewno pierwsza połowa pod dyktando gospodarzy. To też tak ta, ta pierwsza połowa to wyglądało, że troszeczkę za głęboko się wycofaliśmy. Nie taki był plan na ten mecz. Popełniliśmy kilka błędów w, w ustawieniu z przechodzenia z pięć cztery jeden na cztery trzy trzy i to na gdzieś tam się gubiliśmy po korektach w przerwie. Ta druga połowa wyglądała zupełnie inaczej w naszym wykonaniu. Myślę, że ta druga połowa taka no, zdominowana trochę przez nas. Dużo, dużo posiadania piłki, dużo fajnych, fajnych akcji. Wydaje mi się, że zespół gospodarzy troszeczkę tak opadł chyba z sił i tutaj żeśmy ich zdominowali. W konsekwencji wpadła druga bramka, która praktycznie już zamknęła mecz. To cieszymy się też z tego, że to jest pierwszy mecz od, w ósmej kolejce, który zagraliśmy na zero z tyłu. Z tego też się cieszymy. Natomiast te trzy punkty pozwolą nam na takie mocniejsze ustawienie się w środkowej części tabeli, co było celem przed sezonem.
Można powiedzieć, że wygrała drużyna cwańsza.
Myślę, że tak, chociaż skład nasz na to nie wskazuje. Mamy dużo młodych chłopaków w zespole, ale faktycznie ta, ta szczególnie druga połowa, to nasze cwaniactwo, takie może nie tyle doświadczenia, takie piłkarskie cwaniactwo pozwoliło nam ten wynik, wynik spokojnie do, do, doholować do, do ostatniego gwizdka sędziego, ale jeszcze przed nami dużo pracy, zdajemy sobie z tego sprawę. To jest zespół, który jest w totalnej jeszcze przebudowie, piętnastu zawodników przed, przed, przed sezonem odeszło, więc budujemy cały czas ten zespół. Mecze słabsze będą nam się zdarzać, ale te lepsze też, tak jak to, to, to miało miejsce dzisiaj.
Przyjechał do nas zespół, który w ostatnich meczach poprawił grę w defensywie, byli zdyscyplinowani. W poprzednich meczach również no, widać było już, że tak powiem, trener tam wypracował dużo jakości w tym zespole i wiedzieliśmy, że będzie ciężka przeprawa, ale no, nie spodziewałem się, że moi zawodnicy będą takie popełniać dzisiaj błędy i prezentować, że tak powiem, sytuacje bramkowe przeciwnikowi, bo tak naprawdę to nie Siarka stworzyła sobie sytuacje bramkowe, tylko my żeśmy im po prostu dali piłkę na własnej połowie przed własną bramką. Yy, nawet nie bardzo naciskani przez przeciwnika i no nie umiem się w ogóle pogodzić ani zrozumieć tych błędów. No my cóż, no pierwsza połowa niezła, pod nasze dyktando stwarzaliśmy, że tak powiem, może nie jakieś stuprocentowe sytuacje, ale zagrożenie pod bramką przeciwnika. Nie, nie mogliśmy się spotkać pod tą bramką z piłką, ale, ale my byliśmy bliżej strzelenia bramki, a niestety dostajemy do przerwy gola i w drugiej połowie no, stawia to przeciwnika w komfortowej sytuacji. Stali nisko, bronili, my żeśmy gdzieś próbowali, ale, ale no, tylko na tych próbach się kończyło. Kompletnie nie, nie umieliśmy sobie poradzić z tą defensywą Siarki. No i Siarka wykorzystała drugi błąd bez litości, jak, jak prawdziwy, wytrawny bokser. No i musimy się pogodzić z tą porażką, chociaż no naprawdę boli.